Elżuniu, że chłopcy Michałka dzisiaj do nas przyjdą?
Tak, Kinga ma jakiś egzamin. Tutaj będą czekać na mamę.
Oj, to dobrze, to dobrze, bo to cała radość w domu wtedy.
Polska gola! Polska gola! Polska gola! Babciu, ciociu! Zobacz, co my mamy, flagi!
O, toż ja widzę, jakie one piękne, Bożeż ty mój. A na cóż wam one?
Na mecz! Będziemy kibicować!
Dziś?
Nie, nie, dopiero w niedzielę. Ściągajcie buty. Dzisiaj będziemy tylko dekorować pokój na górze. A w niedzielę będziemy kibicować naszej drużynie narodowej, bo grają ostatni mecz przed wyjazdem na Euro. Mamo, nie wiesz, gdzie jest drabina?
A po co ci drabina?
No jedną powiesiłbym w oknie, a drugą dalibyśmy na ścianę.
To konieczne?
No mamo, no mecz to mecz, to sprawa narodowa. Nie, ale ty nie czujesz bluesa, nie? Nie to co moje chłopaki.
Polska gola! Polska gola! Polska gola!